Hejka, witajcie kochani! Dzisiaj zapraszam Was na drugą część Q and A książkowego. Jeśli nie widzieliście jeszcze pierwszej części, to koniecznie nadróbcie. Ono już się znajduje na kanale, a teraz będziemy kontynuować pytania, więc zapraszam do oglądania. Popularna seria książka, której nie lubisz, nie skończyłaś. Jeśli chodzi o książkę, którą nie skończyłam, ojej, dużo w sumie z tych książek. Na pewno Magnus Chase jest książką, której nie skończyłam, ale jest tych książek naprawdę masa, w ogóle mam filmik o tym na moim kanale, książki, których nie skończyłam czytać, więc odsyłam Was tam, bo też nie chcę się powtarzać, a tych książek tam wymieniam bardzo dużo, ale na przykład Magnus Chase nie skończyłam e, czytać serii Percy'ego Jacksona nie skończyłam, bo po prostu Rick Riordan nie jest dla mnie i jakoś e, nie lubię się z tym autorem. E, też jeśli chodzi o takie popularne serie, których nie skończyłam, no to Dotyk Julii. E, zaczęłam, przeczytałam właśnie pierwszą część Dotyk Julii, kolejnych nie zamierzam czytać, nie podoba mi się ta książka. E, o tej książce też Wam mówiłam na kanale, więc coś w tym stylu, więc nie chcę się powtarzać, odsyłam Was do moich e, poprzednich filmików. E, ulubieni bohaterowie, ojej, to jest e, ciężkie pytanie. Na pewno wybrałabym Anię z Zielonego Wzgórza. E, po, po, powiem Wam, że po prostu w bardzo dużym stopniu utożsamiam się z Anią i szczególnie kiedy byłam dzieciakiem, no to byłam bardzo podobna do Ani, w takim znaczeniu, że po prostu, wiecie, Ania była trochę roztrzepana, żyła w swoim świecie i ja totalnie miałam tak samo i też bardzo dużo różnych przypowych sytuacji mi się zdarzało, tak jak Ani, no po prostu bardzo się z nią utożsamiam. No i też w sumie jak byłam dzieckiem, też się całkiem <laughs> dobrze uczyłam, tak jak Ania, więc Ania z Zielonego Wzgórza to naprawdę jest postać, którą uwielbiam. A tak to, to powiem Wam, że kurczę, ciężko wybrać, bo ja tak dużo książek czytałam, ale trzymajmy się po prostu tej Ani. Bohaterowie, z którymi umówiłabyś się, no po prostu, z którymi bym się umówiła. Bohaterowie, z którymi bym się umówiła, mm, to jest coś ciekawe, ale w jakim znaczeniu, że, że na randkę, czy po prostu na kawkę? Powiem Wam, że potrzebowałam chwili zastanowienia, a, ale chyba bym po prostu wybrała kogoś z serii o Harrym Potterze, bo jednak Harry Potter to jest dzieciństwo i wiecie, móc sobie po prostu porozmawiać z kimś z bohaterów o tym całym świecie czarodziejów by było naprawdę super, więc prawdopodobnie kogoś bym wybrała z Harry'ego Pottera, może Hermionę? No, w sumie Hermiona by była ciekawym wyborem. A tak to, to na przykład wydaje mi się, że fajną osobą by była Adi, Addie LaRue, ponieważ ona właśnie miała bardzo ciekawe życie. Jeśli ktoś czytał, to wie, o co chodzi i po prostu jej przeżycia były tak interesujące, że chciałabym po prostu z nią o tym porozmawiać, jak ona po prostu ma refleksję na temat tego swojego życia i tak dalej. Wydaje mi się, że to by mogło być całkiem interesujące, więc ta dwójka bohaterów. No i w sumie Ania. <laughs> Ania Zielonego Wzgórza, wcześniej już Wam o nią wspominałam, więc z Anią też chciałabym się w sumie umówić na jakąś kawuśkę czy coś takiego. Fantasy czy science fiction? Myślę, że nikogo moja odpowiedź nie zdziwi, kiedy wybiorę fantasy. Ja sci-fi zbytnio nie czytam, nawet nie mam u siebie w biblioteczce. Jakoś ten gatunek po prostu do, do mnie nie przemawia. E, może jeszcze kiedyś się skuszę na jakieś książki z tego gatunku, ale zdecydowanie fantasy. E, Grzeszna przyjemność czytelnicza. Hmm.
Chyba wybrałabym Rywalki Kiry Cass. Jakby te książki nie są wybitne i ten wątek romantyczny i w ogóle to, tam, co tam się dzieje, też nie jest jakiś taki wow. Natomiast ja mam taki sentyment do tej serii i ja tą serię czytałam tak dużą ilość razy. To jest seria, którą przeczytałam największą ilość razy, e, jeśli chodzi o wszystkie moje serie książkowe. I po prostu kocham wracać do tej historii. E, z wiekiem widzę po prostu te, wiecie, jakieś niedoskonałości, czy nawet jakieś takie cringe'owe dialogi, które się tam pojawiają, ale po prostu lubię do tej serii wracać. I wiem też, że nie tylko ja tak mam, e, bo mam osobę w swoim otoczeniu, która też bardzo często wraca do tej serii i to jest chyba taka moja grzeszna przyjemność, bo ta książka naprawdę nie jest jakaś nie wiadomo jak wybitna, ale Rywalki i ogólnie cała ta seria bardzo mocno do niej lubię wracać. A później mamy ulubiony sklep z książkami. Hmm. Kurczę, to zależy. Powiem Wam, że testowałam różne sklepy i tak dalej. Najbardziej lubię sklepy internetowe, bo wiadomo, że jak się kupi przez internet, to trochę taniej wychodzi. E, bardzo dużo zamówień zamawiałam ze świata książki, jeśli ma być z Wami szczera. E, były tam czasami fajne promki i po prostu jakoś tak e, lubiłam stamtąd zamawiać książki. Też zazwyczaj te książki przychodziły w całkiem dobrym stanie, bo czasami zamawiałam z innych sklepów, no i ta, wiecie, jakość, e, te po prostu przesyłki e, i to, jak te książki właśnie do mnie dotarły, no była średnia. Więc e, jeśli pod względem ilości zamówień, to chyba wybrałabym Świat Książki. Po prostu stamtąd najczęściej zamawiam, jeśli decyduję się właśnie na zamawianie z internetu. Okładka twarda czy miękka? Zależy. Kiedyś byłam team totalnie twarde i jak byłam dzieckiem, to chciałam mieć wszystkie <laughs> książki w twardych oprawach. E, teraz w sumie jest mi to obojętne. E, twarde wydania wydaje mi się, że są po prostu czasami ładniejsze i po prostu takie piękniejsze, bardziej estetyczne, więc pod względem wizualnym chyba wybrałabym twarde, twardą oprawę, ale jeśli chodzi o taką wygodę czytania, no to jednak okładki miękkie są wygodniejsze, często te książki są lżejsze i po prostu jakoś przyjemniej się je czyta, więc zależy pod jakim aspektem patrzeć. Czy używasz e-booków albo audiobooków? Audiobooków raczej nie, nie sięgam. Zawsze mówię sobie, że spróbuję i przesłucham sobie jakąś książkę w formie audiobooka, ale nigdy się do tego tak naprawdę nie mobilizuję na tyle, żeby faktycznie jakąś książkę przesłuchać w całości. Próbuję, ale nigdy to się nie udaje, więc jakoś audiobooki raczej nie. E-booki tak, zdarza mi się sięgać, tak jak właśnie wspominałam Wam w vlogu, to w formie e-booka czytam The Love, The Spanish Love Deception, to właśnie w formie e-booka czytam, więc czasami e-booki zdarza mi się, ale jednak ja jestem team książki papierowe, najbardziej lubię czytać książki papierowe, najfajniej mi się je czyta, ale jak mówię, e-booki czasami się zdarzy. Zakup przez internet czy sklepie? Oczywiście przez internet ze względu na cenę. E, wiadomo, że sklep ma fajny klimat i po prostu kiedy wchodzicie do księgarni, macie pełną ilość książek, ten zapach, to wszystko jest super, a, ale przy obecnych cenach i inflacji, no to zakup w sklepie stacjonarnym jest po prostu nieopłacalny, no bo kupicie dwie książki i zapłacicie stówę, a w internecie jednak możecie mieć gdzieś tam trzy książki, jak znajdzie się jakaś promka, to może nawet cztery Wam się uda upolować w tej cenie, więc jednak sklepy internetowe pod względem ceny wygrywają. Ulubiona pora dnia do czytania?
Jeśli chodzi o ulubioną porę dnia do czytania, no to zdecydowanie wieczór. Zauważyłam, że zdecydowanie lepiej czyta mi się po prostu wieczorami. E, jakoś po prostu, nie wiem, jest taki inny klimat i o wiele więcej czytam właśnie wieczorami, a w dzień mam bardzo duży problem, żeby po prostu coś przeczytać. Jedynie, że po prostu się wciągnę w jakąś książkę i nie mogę się oderwać, to wtedy czytam w dzień, ale zazwyczaj czytam wieczorami i w dzień po prostu w środku dnia mam problem z tym, żeby czytać, albo jak już czytam, to czytam bardzo małą ilość, więc wieczory. Wieczory to jest taki mój czas na czytanie i wtedy naprawdę najwięcej czytam. Ulubiona strona do filtrowania książek. I tutaj jest napisane, że chyba chodzi po prostu o sprawdzanie książek i tak dalej, jakieś informacje o książkach. No to tutaj chyba bym wybrała, nie wiem, ja używam z takich książkowych stron Lubimy Czytać, a, ale rzadko tam wchodzę, w sumie ja dawno nie update'owałam, co czytam, więc muszę chyba wejść na Lubimy Czytać i zupdate'ować. Mogę Wam po prostu w opisie podać moje Lubimy Czytać i kogoś to interesuje, ale nie wchodzę tam aż tak często. Jeśli chodzi na przykład o Goodreads, no to Goodreadsa nie mam, znaczy zakładałam kiedyś, ale w ogóle nie używam, jakoś bardziej jestem przyzwyczajona do Lubimy Czytać. Może to też kwestia tego, że po prostu Lubimy Czytać mam od dawna, a Goodreadsa no jakoś nie mogłam się przestawić, więc chyba Lubimy Czytać, ale ja z różnych stron korzystam, nie ma takiej jednej, wiecie, ulubionej, e, tak naprawdę szperam w internecie po różnych stronach, więc ciężko stwierdzić. Zaschło mi w ustach totalnie od mówienia, musiałam się napić. Książki, które według Ciebie powinny zostać zekranizowane. No to już Wam wspominałam jeden tytuł i nadal będę uważać, że ta książka totalnie nadaje się na ekranizację. Jest to Marina Zafona. Książka nie jest dość gruba, więc też wydaje mi się, że powinno się udać to zmieścić w jednym filmie. A klimat tej książki i historia jest taka poruszająca, ja się popłakałam na końcu. I po prostu ta książka jest tak idealną pozycją do zekranizowania. Naprawdę, jakby ktoś to zrobił tak mega dobrze, to jak wcześniej wspominałam, wydaje mi się, że nawet dałoby się wyciągnąć Oscara za po prostu ekranizację tej książki, gdyby tak zrobić to naprawdę dobrze, więc Marina naprawdę, jeśli ktoś jest z Was reżyserem, niech zrobi Marinę, bo naprawdę ta książka ma taki potencjał, żeby naprawdę stworzyć super film, więc Marina zdecydowanie. Jeśli chodzi o jedne książki, to czy było fajnie coś w ekranizacji? Wydaje mi się, że w sumie gdyby Szklany Tron zrobić w formie serialu, to też by mogło być całkiem fajne do oglądania i całkiem dużej ilości osób mogłoby się to spodobać, więc Szklany Tron też mógłby być spoko właśnie jako taka, taki po prostu serial, nie? To chyba Szklany Tron. I w sumie fajnie też by było zobaczyć moim zdaniem Czas Żniw zekranizowany. Też wydaje mi się, że Czas Żniw też mógłby być całkiem fajny i taki widowiskowy do oglądania, bo ta książka ma potencjał właśnie też do ekranizacji. Więc te tytuły.
Ulubiona lekka książka. Tutaj mogłabym znowu dać Rywalki Kierkas, bo właśnie jeśli chodzi o takie lekkie książki, to po właśnie Rywalki bardzo często sięgam, kiedy właśnie mam ochotę na coś takiego lekkiego i luźnego. Jeśli chodzi o takie całkiem lekkie tytuły, no to też powiem Wam, że jak byłam na przykład w gimnazjum, no to kochałam czytać Johna Greena. Przeczytałam wszystkie jego książki poza dziewiętnaście razy Katrin i dla mnie to też były takie mm, właśnie luźne, lekkie, przyjemne w czytaniu, więc coś takiego. Ogólnie wydaje mi się, że jakieś młodzieżówki. Młodzieżówki idealnie się wpisują właśnie w taki klimat lekkiej książki, więc to zdecydowanie. Książka, o, książka, dzięki której odrywasz się od rzeczywistości. Bardzo fajne pytanie, bardzo fajnie to brzmi. Wydaje mi się, że większość książek, które mi się podobają, właśnie tak działają. Zdecydowanie jakaś fantastyka, w którą się tak wciągnę. Właśnie pamiętam, że jak czytałam, yy, oj, nie mogę wam pokazać, o, jak czytałam Szklany Tron, to właśnie tak się czułam, że totalnie odrywałam się od rzeczywistości i się skupiałam na tym, co czytam. Z takich książek właśnie, które totalnie odrywały mnie od rzeczywistości i bardzo mocno przeżywałam to, co się dzieje, to no właśnie to była też książka, którą mam tutaj, gdzieś tutaj, It Ends With Us. Też była dla mnie taką książką po prostu, w którą się mega wciągnęłam i po prostu nic poza tą książką nie istniało. Też w sumie Flawless było dla mnie taką fajną rozrywką, po prostu jak to czytałam, to oderwałam się trochę od tego, co się u mnie działo w życiu, więc Flawless też takie było. Wydaje mi się, że po prostu właśnie takie luźne, lekkie książki to są książki, które odrywają mnie od rzeczywistości, tak na przykład jak właśnie wcześniej wspominałam Wam Rywalki, możecie policzyć, ile razy wspomnę Rywalki w tym filmiku. No to też to była właśnie taka książka, dzięki której totalnie odrywałam się od rzeczywistości, szczególnie jak robiłam, jak robiłam drugi reread tej serii, bo to miałam wtedy taką przerwę paroletnią między czytaniem pierwszy raz i nie pamiętałam totalnie, co się działo w tej serii i tak drugi raz zaczęłam to czytać i wtedy tak się wciągnęłam i po prostu totalnie odcięłam się od rzeczywistości, więc y, ogólnie większość książek takich luźnych, y, no i takich książek, które po prostu bardzo mi się podobały, to są takie historie, które totalnie odrywają mnie od rzeczywistości. W sumie książki Zafona też mogłabym pod to podpiąć, bo wtedy się totalnie tak wyłączyłam. Też patrzę sobie teraz w podgląd i widzę, że na przykład Księgi Zapomnianych Żyć w sumie też tak mocno się w nie wciągnęłam i zaangażowałam, więc jak najbardziej mogłoby być to. Później mam, czy czytam fanfiction? Obecnie nie. Jak byłam w gimnazjum, przerabiałam ten etap, przerabiałam etap czytania fanfików, przyznaję się bez bicia. Miałam taki etap w swoim życiu, czy to było dobre? Niekoniecznie. Kiedyś próbowałam tak z ciekawości w liceum niektóre fanfiki przeczytać jeszcze raz i jak zaczęłam je czytać, to po prostu się załamałam tym, co ja czytałam kiedyś <laughs> i wolę o tym zapomnieć. I teraz po prostu już nie czytam fanfikszych, jakoś to mi przeszło, ale faktycznie kiedy byłam w gimnazjum i wiecie, byłam tak totalnie zagorzałą fanką One Direction i wiecie, te wszystkie fanfiki One Direction to tak czytałam, różne fanfiki One Direction. Um, no, teraz trochę żałuję, że niektóre przeczytałam w tamtym wieku.
Ale już czasu nie cofnę. Jest tylko takie jedno fanfiction, do którego lubię wracać. Ono nie jest też jakoś mocno, bym powiedziała, wybitne, ale było całkiem dobrze napisane, że miało takie, wiecie, bardzo rozbudowane opisy, rozbudowane sceny, nie było takie bardzo słabo napisane, było takie całkiem spoko. Jest po prostu taki jeden fanfiction, do którego lubię sobie wracać od czasu do czasu, ale to jest tylko jedno fanfiction i one też nie było aż tak, bym powiedziała, mega mm, chore albo jakieś takie porąbane, bo te niektóre fanfiction to wiecie, tam, tam się działy takie rzeczy, że ech, aż szkoda mi po prostu osób, które miały taką wyobraźnię i pisały takie rzeczy, no bo to jest takie dość niepokojące, że tak to ujmę. I muszę się streszczać, bo powoli zaczyna się ściemniać i chyba to widzicie nawet w, w kamerce, że jest coraz ciemniej, więc idziemy dość szybko, bo zostało mi e, ostatnie pytania. A nie, wiecie co? Ostatnie pytanie mi zostało, więc już się zbliżamy do końca. E, aż się sama zaskoczyłam. E, no i ostatnie pytanie brzmi: wakacyjne czytanie czy czytanie w roku szkolnym? E, to jest w ogóle głupie, e, ale powiem Wam, że jak chodziłam do szkoły, e, no to powiem Wam, że chyba jednak lepiej książki czytało mi się w roku szkolnym. I to jest trochę absurdalne, ponieważ w roku szkolnym zazwyczaj miałam większą ochotę na czytanie, no i też po prostu jakoś tak, nie wiem, te książki bardziej mnie przyciągały i chyba jednak wybrałabym szkolne czytanie, ale to jest dość głupie, ponieważ w roku szkolnym, kiedy dużo się działo, miałam dużo nauki, na czytanie praktycznie nie miałam czasu. I to jest takie trochę gryzące się, bo kiedy są wakacje, mam dużo czasu na czytanie, nie mam takiej, wiecie, presji szkoły i tak dalej, to ja po te książki rzadko sięgam. I ja nie wiem, jak to działa, ale po prostu kiedy mam na to po prostu czas i możliwości, to tych książek czytam dość mało, a kiedy jest rok szkolny i po prostu mam inne obowiązki, to te książki mnie przyciągają i czytam o wiele więcej. Um, teraz bardziej opowiadam o tych czasach szkolnych, bo teraz w studiach to trochę się to zmieniło, natomiast właśnie w czasach szkolnych to strasznie książki mnie przyciągały w roku szkolnym i najlepiej mi się je wtedy czytało, ale wydaje mi się, że to też polega na tym, że po prostu e, wakacje, wiecie, wiedziałam, że mogę przeczytać kiedy chcę, i, a w roku szkolnym to kiedy w końcu udało mi się coś przeczytać i miałam po prostu taki czas na przeczytanie, albo po prostu trochę <laughs> zerwałam szkołę dla czytania, to, to miało taki po prostu swój klimat, taki satysfakcję, że wow, w końcu mogę przeczytać i po prostu wydaje mi się, że chyba wtedy tak po prostu o wiele bardziej doceniałam to czytanie niż w normalnych warunkach, bo jednak wiedziałam, że po prostu nie zawsze mam czas na to i to było dla mnie takie o wiele bardziej satysfakcjonujące, więc jeśli chodzi właśnie o taką satysfakcję z czytania, no to czytanie w roku szkolnym, ale wakacje, no tego więcej czasu jest na czytanie, ale jakoś tak <laughs> nigdy w wakacje mi nie idzie to czytanie, no i to jest mój problem. Więc to już by było wszystko. Odpowiedziałam Wam na wszystkie pytania. Jeszcze raz Was zachęcam, jeśli nie widzieliście poprzedniej części, to nadróbcie. Było tych pytań trzydzieści dwa. I jeśli Wam się podobało, to możecie zostawić lajka, subskrypcję, cokolwiek chcecie. Mam nadzieję, że zostaniecie tu na dłużej. No i w przyszłości prawdopodobnie nagram coś takiego podobnego. Może jakieś inne pytanka, ale w sumie fajnie było nagrać właśnie takie Q and A, bo to było totalnie coś innego, nigdy jeszcze czegoś takiego nie gry-, nagrywałam. A fajnie, jeśli możecie trochę mnie poznać z takiej innej strony, może coś bardziej o takim moim życiu prywatnym niż tylko książkowym, jeśli będziecie zainteresowani.
No, więc to by było wszystko i do usłyszenia. Dziękuję jeszcze raz, że tu byliście. Możecie napisać mi w komentarzach, jakie macie odczucia i też możecie odpowiadać na te pytanka, jeśli chcecie. Jeśli macie ochotę, totalnie czujcie się komfortowo, więc to już by było wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. No i mam nadzieję, że zostaniecie tu na dłużej i chyba mówię to samo, więc już kończę, pa!